Hej, witajcie na moim kanale. Dzisiaj Wam pokażę, co dostałam na Dzień Dziecka, czyli wczoraj. Dostałam różne rzeczy. Dostałam od taty taką kolorowankę. Niedługo się zbliża, już się zbliżają wakacje, więc jak będą nudy, to sobie pokoloruję. Dostałam takie Kinder Joy, które za chwilę będę otwierać. Taki batonik. No. Dostałam jeszcze taką kolorowankę, baletnicę, projekty, że się robi. I takie farbki, które się po prostu tak otwiera, otwiera się to, leci taki płyn i potem się rozmazuje, bo to są takie pędzelki. I od czego by tu zacząć? Po kolei. Najpierw od kolorowanki. Tu są akurat ornamenty. Takie wzory ładne. Zaczyna się to tak. Potem idziemy, potem właśnie tymi kolorami. Tak, pomalowałam. Trochę mi się tam rozmazało, ale co tam. I potem są takie, potem już nic. To są takie ładne, naprawdę piękne wzory to są. Dalej mamy te projekty, baletnice. Ja zrobiłam dzisiaj trochę i wczoraj jeden projekt, ale nie baletnicę. Ja robię do woli. Na przykład miałam kiedyś takie, ale inne, takie większe, nie robiłam, tylko jakie tam każą. O, tu na przykład mam naklejki, tak więcej naklejek. Tu na przykład mam takie dziewczynki. Baletnice. Tutaj mamy sukienki i buty. Do każdego jest komplet. Dalej mamy tu. Jest kilka takich kart naklejek. Tak. Tutaj jest tak. I potem jest taka baletnica wróżka. Ja zrobiłam sportowy taki projekt.
Trochę wczoraj, trochę dzisiaj. A więc i tutaj są różne pozy. Nie jest tylko taka jedna. Mam tu więcej poz. Na początku to wygląda akurat takie pozy są różne. Ale są różne, naprawdę. Jest taka poza, na przykład za tą pozą jest taka poza, można sobie domalowywać. A więc to się podoba bardzo. I jak będzie lato, nudy, to też sobie porysuję. I te pisaczki takie na kilka kolorów. Mamy świecące i nieświecące. W takim kubeczku. Teraz jest do testowania. Mam taki batonik. Fajny, mały, fajny, kieszonkowy. Tu jest mleczno-czekoladowe. I ten batonik. Próbujemy. Łatwo go otworzyć. Na początku on wygląda tak. Ma takie cztery połówki. Nigdy go nie jadłam, więc spróbuję. Dobra. Myślałam, że to będzie tylko połamane cztery, ale zobaczymy. Dobra. Fajny batonik. W środku wygląda tak. Mleczne jest na górze, a potem jest czekolada. Spróbuję to mleczne na paluszku. Mleczne, jak zwykła mleczna czekolada, czyli taka biała czekolada. Zwykła biała czekolada. To jest czekoladowe. <laughs> Zwykła czekolada. <laughs> No dobra. I tutaj mamy taki batonik. Jest jakby przekrojony na takie cztery części, ale on nie jest. No dobra. Bardzo dobry. Czekolada jest dobra. Bardzo. Trochę wychodzi, jak się gryzie. A teraz razem spróbuję.
Dobre. Teraz mamy Kinder Joya. Wypróbowane. Słyszymy, ja coś tam słyszę akurat. Tutaj tak się otwieramy sobie. Sobie. Otworzę paluszkami. No i mam dwie połówki. Tu jest to do jedzenia. A to jest zabawka. Do Kinder Joya się dam, ale zabawka tam jest najważniejsza. Ja sobie jeszcze raz, bo dawno nie jadłam Kinder Joya. To sobie posmakuję, bo już nie pamiętam smaku. Pamiętam, że były takie. To było chyba dobre <laughs> bardzo. Tu mam taką łyżeczkę do drugiej połówki przyklejoną. Jemy. Pomyślimy sobie. Najpierw spróbuję tego białego. Dobre bardzo. Teraz tą kulkę wyjmę. Bardzo dobre, bardzo. A razem? Też bardzo dobre to jest akurat. Dobre. Pycha. Teraz przechodzimy do zabawki. Zabawka jest w tej białej części. A mam coś fajnego. I łatwe. To jakieś dwugłowe coś. Ja pokażę instrukcję. Coś dwugłowe. Łatwe do zbudowania. Kolekcja jest taka tych zabaweczek. Ja kiedyś miałam tego tu i tego. A my mamy dwugłowego. A tu nie ma dwóch. A, tu jest dwugłowy, okej. No to nie. O, i miałam tą dziewczynkę. Tu. Dobra. Składamy. Tu właśnie wystaje niby taka dziurka, by to przepiąć. Dół. Nie wiem, czy będzie łatwo, czy trudno.
Ciężko tu trochę. A, tu, o, tu chodzi. To można sobie gdzieś przypnąć na takim sznurku. Nie wiem, czy tu tak ma być, ale zobaczmy na instrukcję jeszcze. To tu. Teraz. Źle mi się nie robi. To. Teraz przypinamy tu. Nie, źle nie robiłam. Tu położę na bok, no. No i fajne te właśnie prezenty. Miałam więcej, ale pokazałam te, które mi się najbardziej podobają. Widać, że zimowa zabawka w Kinder Joyu. A już mam lato prawie. Jeszcze 22 dni. Mam lato. No fajne. Teraz wymienię to, co mi się najbardziej podobają. Podobały zabawki. Najbardziej mi się na pewno podobały te kolorowanki. Bardzo się ucieszyłam. Pisaczkami też. Kinder Joyem, że znowu spróbowałam, że pyszne. No jeszcze trochę mi tu zostało. Pyszne po prostu, pyszne. Pyszne, fajne. I tutaj mam tu kolorowanki, tak jak można zaprojektować. Można taką zrobić. Ale ja nie robię jak oni każą, akurat ja robię po swojemu. Piszę kolekcja zaprojektowana przez i to imię, nazwisko. No bardzo mi się podobają. Fajne tu miałem rzeczy na Dzień Dziecka. Bardzo mi się podobał. Fajny dzień. Wczoraj była super przygoda, ulewa jak zwykle. No i fajnie. Jak się Wam podobał filmik, to pa!